Dawaj jeszcze raz.
Mm.
Dawaj.
Kurwa, szkoda. Ja myślałem, że to wybuchnie.
No ale gruby cię prosi.
To było tylko po to, żebyście się wystraszyli.
No ja serio się tak obsrałem. Ej, rzucaj teraz tam.
Nie masz psychy.
Tak! No się tak
Nie masz
Nie masz psychy, nie masz psychy.
obsrałem. A ja nie mówię, nie masz psychy.
Dawaj.
Nie, bo dwa razy to nie jest tak samo śmieszne.
Ale będzie teraz lepiej.
Nie masz psychy.
Kurwa, rzuć, bo się tego kebaba tu wrzucę. Ocena kebaba.
Jak ty, mnie, jak ty mi wrzucisz tu kebaba, to twój ryj kurwa będzie całował te śmieci na dole, nie?
Ocena kebaba.
No zajebisty.
Aha, to jak jest zajebisty, to zaj...
A skąd masz? A skąd masz?
No właśnie, skąd masz?
Stary...
A jaką polecacie tu kebabownię?
Z jego starej, nie?
No. No właśnie uma- zaginęła.
Ciap... Playery. Ciapaty jakiś mu robił kebaba.
Legenda głosi, że wylądowała w piekarni Pawełek. Już nie wróciła.
Stara przelot robiła! <laughs> Wpierdoliła się w komin tej.